Woda w stawie niemal wypompowana. Przechodzimy do odłowów sieciowych. Sieci dostępne na sklep rafish kropka p l. Żywe ryby. Ryby, które tutaj wpływają, też są dostępne na naszej stronie. Link podany w opisie, jak widać kolorowo. Za chwilę sieciami będziemy je wyłapywać. Więc spuściliśmy wodę w stawie. E, dwóch chłopaków, dwóch kolegów weszło do stawu w boderach, no i zaczęliśmy przeciągać siatami. Ryby, większość ryb schowała się ogólnie przy brzegach, są bardzo dobrze widoczne. Tutaj mamy ujęcie z drona, e, będzie ujęcie z telefonu, z drona. Jak widać, ryb jest bardzo dużo, jest to mój stary staw. Większość tych ryb to są wylęgi z tamtego roku, więc ta ryba ma rok i kilka miesięcy. Są to roczne ryby, rok i kilka miesięcy, przynajmniej większość z nich tyle ma. Odłów sieciowy staraliśmy się przeprowadzać bardzo wolno i dość precyzyjnie. Jest tutaj, widzicie, ujęcia w przyspieszonym tempie o kilka razy, więc to się może tak wydawać szybko, ale ogólnie to trwało dość długo i bardzo wolno. Jest to brudna robota. Teraz mamy właśnie czas odłowów sieciowych. Wiosna i jesień to najlepsza pora. Wydaje mi się, że jesień jest o wiele lepszą porą. No i widzę w internecie, jak jakieś gospodarstwa rybackie wrzucają właśnie filmiki czy tam zdjęcia z odłowów sieciowych, to jest wiele komentarzy, że ryby są źle traktowane, że są nieodpowiednio traktowane. Piszą to osoby, które kompletnie się nie znają na tej branży. Piszą to osoby, które w ogóle nie mają żadnego pojęcia, pojęcia jak wygląda rybactwo w Polsce, jak wygląda rybactwo na świecie. Tak to właśnie wygląda. Jest to robota w błocie, tego błota jest pełno. Wiele osób pisze jakieś tam głupoty, że ryby nie przeżyją, że większość to będzie trupy. Gówno prawda, trupów nawet nie będzie więcej niż dziesięć procent, trupy to, to nie wiem, jeden procent, dwa procent, praktycznie ponad dziewięćdziesiąt pięć procent to te ryby będą żywe. To, że ryba jest w błocie, to nie przeszkadza. W ogóle wiele ryb potrafi się zakopywać w błocie, karasie między innymi jak zimują, to zakopują się w błocie, jeżeli jest bardzo płytko. Więc dla ryb takie warunki w ogóle nie przeszkadzają. Straty nawet nie wynoszą pięć procent. E, tak wygląda ta branża. Jak widzicie, bardzo dużo ryb nam się udało, pewnie około pięćdziesięciu do stu kilogramów e, kolorowych ryb. No i nie tylko udało nam się za tym razem przyciągnąć. Tak wygląda ta branża. Jest to branża, no można powiedzieć, dość brudna.
Nie dalej.
Wodoszczelny, wodoszczelny. Inaczej byś nie mógł pewnie. Dobra, myjemy ryby, bo są brudne. Kąpiel ryb. Rybactwo to brudna sprawa. Pełno orfy, zwykły lin, nawet nie wiem skąd jest ten zwykły lin. Tołpygi, karpie koi, japońskie, zwykłe, amury. No, nawet karasie zwykłe są. Najwięcej chyba orfy, złotego lina sporo, karaś bunkin, tarlaki złotego lina. Teraz będzie segregacja. Teraz będzie segregacja. No dobra, czekaj.
Kurwa.
Karaś bunkin, piękny. Najwięcej było złotej orfy, bo i pewnie nawet z kilka tysięcy ogólnie łącznie. Jest to złota orfa, która ma rok i cztery miesiące jakoś. Jest to wylęg z kwietnia, z maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Segregacja.
Zajebiste.
No, pa, piękne ryby.
Fajny.
Niebieska.
osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć.
Jest słynny karp z tamtego roku, on był w tamtym roku dwa razy mniejszy. Pamiętam, jak w tamtym roku w basenie mi się wyhodował. No i przezimował całą zimę, teraz jest znacznie większy. Leci na łowisko. Bardzo fajny, wygląda w ogóle jak japoński, jakby w stu procentach był japoński. No mega, mega kolorek.
To chyba iść tu.
Trwa segregacja. No pięknie udało się w starym stawie ryb nahodować. Jak widać, kredowanie przynosiło efekty. Cała kreda się rozpuściła. Przeżywalność ryb bardzo duża. Ryby nie chorowały. No i fajne, mega kolorki. Dużo gatunków. Jak widzieliście, w takim małym stawie udało się przytrzymać bardzo dużo ryb. I to wielu gatunków. Niektóre z tych gatunków są mniej wytrzymałe na tlen niż na przykład takie karasie, bo mamy tutaj złote orfy, czyli jazie. O, ale fajny karp. Tego też karpie kojarzę z tamtego roku. Mega. No, wiesz co, ja go z powrotem chyba puszczę tutaj. Bo jeszcze za mało. Jeżeli interesują was takie rybki, no to zapraszamy. Link się wyświetla pewnie. Karasie szunbunki mają mega przyrosty. Jest to ryba, która ma półtorej roku na to wychodzi. Więc to przyrost gigantyczny. Karpie mają mniejszy przyrost w ciągu pierwszego roku, a karasie szunbunki większy. Bo w tamtym roku pamiętam, że miałem bardzo dużo karasi szunbunki, zresztą było nagrane wpuszczanie karasi szunbunki takie, które miały, nie wiem, ze trzy, cztery do pięciu centymetrów. No i teraz tych szunbunkinów jest najwięcej właśnie. I patrzcie, jak porosły. Dostępne złote liny, tarlaki, trzy czteroletnie, ale ilość ograniczona bardzo. Za to dużo tarlaczków karasia szunbunkin, które mają w sobie ikrę, część z nich ma w sobie ikrę. Więc zapraszamy, bardzo piękne ryby w dobrym stanie, co zresztą sami widzicie. Jeden amur no straty zawsze będą, ale stratek widać jest bardzo mało. My na razie tylko mamy jedną zdechłą rybę.
Malutkie tak?
No, piękna.
No boleń, nie?
No, boleń, tak.
Płotki.
Staw wypompowany, resztki ryb trzeba będzie wyłapać, rękami pewnie. Dobra, reszta ryb jest wyłapywana ręcznie, a tam segregacja. Kilka tysięcy ryb z zestawu mamy, dość dużo. Myjemy je, segregujemy. No i co, większość pójdzie na sprzedaż. Ale fajny lin, biały, biały lin był.
Poczekaj, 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 Tomek.
Takie akcje.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No, takie akcje rybackie. Tam dalej chłopaki wyłapują. W błocie cali. Rybactwo to brudny temat. Nie ma miękkiej gry.
Jak święta ziemia.
O, no i teraz można segregować.
I która to była dla ciebie ta?
Akcja wyciągania woderów, bo jeden nam utknął w woderach. I idzie się zapaść tutaj, w tym błocie. Wyciągniecie czy linkę dawać? Pas?
<laughs> Dobra, Grochu, te małe możecie odpuścić. Tak, to chyba, że spore są. Bo to, bo to i tak wody trochę się doleje i to najmniej, najmniejsze się wrzuci potem. <laughs> Ja nie wiem, co masz, kawałek błota. Żaba? O, żab już się nie boisz. O, <laughs> przezwyciężyłeś swoje lęki u mnie w robocie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie w tym filmiku, to tyle. E, zapraszam na sklep rafish kropka p l. Kupisz tam między innymi sieci do odłowów ryb, kredę, która polepsza warunki w stawie w oczku wodnym, no i dzięki której uda Ci się osiągnąć bardzo dużą przeżywalność ryb, czy między innymi same ryby. Do następnego! Brudna robota.